Życie nie jest problemem do rozwiązania, lecz tajemnicą do przeżycia. Pośród chaosu świata istnieje cicha piękność, która zaprasza nas do kontemplacji, do prostego gestu, do bezinteresownej dobroci. Może mądrość polega mniej na chęci zmiany wszystkiego, a bardziej na nauczeniu się patrzenia nowymi oczami na to, co już mamy przed sobą. Panie Jezu, dziś nie przychodzę prosić o zmianę. Przychodzę, by Ci podziękować za to, co jest, za to, co było i za to, co przyjdzie. Dziękuję za ciszę, która uczy, za ból, który kształtuje, za radość, która rozświetla duszę, za człowieka obok mnie, którego mogę kochać, zrozumieć, przyjąć. Daj mi, Panie, łagodność serca, cierpliwość w drobnostkach, wdzięczność zamiast niepokoju, spokój zamiast kontroli. Niech moje oczy dostrzegają dobro, nawet w trudnych chwilach. Niech moje dłonie służą, nie czekając na uznanie. Niech moje słowa niosą pokój. Niech moje milczenie nie rani. Panie, uczyń moje serce świątynią ciszy, miejscem obecności, ogrodem, w którym spotkam drugiego człowieka, bez lęku, bez oceny, bez masek. Proszę każdego, kto słucha tej modlitwy, napisz w komentarzu: ufam Tobie, Panie. Nie dla mnie, lecz jako znak Twojej wiary, Twojej decyzji, Twojego zaufania. Bo nawet gdy nie rozumiem, chcę ufać. Nawet gdy nie widzę końca, chcę iść dalej. Nawet gdy brak mi sił, chcę kochać. Amen.